Cześć, witajcie! Dziś zapraszam Was na recenzję sympatycznej klapki od Motorola, czyli modelu RAZR sześćdziesiąt Ultra. Jej pudełko pachnie, a to tylko początek atrakcji, bo w zestawie mamy taki oto fajny pokrowiec pozwalający sobie zawiesić telefon niczym torebkę, czy na szyi, czy przy jakimś karabińczyku. No tutaj inwencja jest po Waszej stronie, ale taki oto fajny pokrowiec dostaniecie już w zestawie, jest on bardzo porządnie wykonany, ale to nie dziwota, bo przecież telefon jest telefonem modowym, fashionowym. On przede wszystkim ma wyglądać i cała reszta tak naprawdę odchodzi tutaj na bok. Najważniejszy jest styl i design. A jeżeli chodzi o styl i szyk, to ta motka ma naprawdę wiele do pokazania. Tu widzicie chyba najatrakcyjniejszą wersję kolorystyczną, wykończoną prawdziwym drewnem. Nie ma dwóch takich samych modeli, bo przecież materiał jest naturalny. Do tego mamy błyszczące, złotawe ramki obudowy, no i duży wewnętrzny ekran, na którym fałda jest widoczna, ale naprawdę bardzo, bardzo mało jak na klapkowy smartfon. Jest to chyba najmniejsza fałda, jaką widziałem w składanych smartfonach dotąd. Smartfon ten jest odporny na kurz i zachlapania zgodnie z certyfikatem I P czterdzieści osiem, czyli jest to takie zabezpieczenie, powiedzmy, na wszelki wypadek. Ma też solidny, wykonany z udziałem tytanu zawias, który pracuje bardzo fajnie, z taką przyjemną sprężystością, nie trzeszczy, nie szeleści. Składanie i rozkładanie tego smartfona jest naprawdę przyjemnym doznaniem i nie mogę się oprzeć, by nie robić tak niemal cały czas. Ten telefonik skłania do zabawy, no ale jak widzicie, jak dotąd wewnętrznego ekranu elastycznego nie udało mi się zepsuć, co chyba dobrze wróży na przyszłość. Zawias ten pozwala ustawić telefon w różnych płaszczyznach, na przykład w postaci takiego namiocika, tudzież w postaci półotwartej do wygodniejszego nagrywania filmów. W ten sposób trzymamy go trochę jak taką starodawną kamerkę. Można go oczywiście postawić w ten sposób na płaskiej powierzchni, czyniąc z telefonu jego własny statyw. Możemy sobie połówkę obudowy ustawić pod różnymi kątami, w ten sposób na przykład nagrywać filmik z pozycji tak zwanej żaby. Składana obudowa daje naprawdę sporo ciekawych możliwości, no i przede wszystkim umożliwia odbieranie połączenia poprzez otwarcie klapki i kończenie go z przytupem. Ja to strasznie lubię, daje mi to feeling dawnych telefonów sprzed lat, w tym oczywiście kultowego Razra V trzy, który po dziś pozostaje w moim sercu i który bardzo dobrze wspominam. I jego echa w tym telefonie również znajdziemy. Popatrzcie! Motorola przygotowała specjalny retro interfejs naśladujący tego właśnie dawnego Razra sprzed lat. Ale oczywiście na co dzień mamy tutaj po prostu Androida piętnaście. Nim opowiem o ekranach i interfejsie, słów kilka jeszcze o ergonomii. To jest jak najbardziej w porządku. Na prawym boku tradycyjnie mamy klawisz włącznika i przyciski głośności. Na lewym boku przyczaił się dodatkowy przycisk A I. Włącza on tak naprawdę tylko Moto A I, można mu przypisać działanie do przytrzymania oraz dwukrotnego kliknięcia, ale niestety jego funkcjonalność ograniczono tylko do opcji związanych z A I. Trochę szkoda, że Motorola tutaj nie dała możliwości szerszej konfiguracji tego przycisku.
Wracając do włącznika, kryje się w nim oczywiście czytnik linii papilarnych. Działa bardzo dobrze i oczywiście pozwala odblokować telefon zarówno w pozycji otwartej, jak i zamkniętej. Do działania czytnika nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, jest totalnie bezproblemowy. Oczywiście po otwarciu telefonu możemy też skorzystać z rozpoznawania twarzy za pomocą aparatu do selfie. A teraz słów parę o ekranach. Jak widzicie, ekran zewnętrzny jest duży jak na klapkę i w pełni funkcjonalny. Możemy na nim odpalać aplikacje. Bardzo wygodnie korzysta się na nim na przykład z map, bo nie musimy trzymać w ręku dużego telefonu, a jednak mamy stały podgląd na to, gdzie się znajdujemy i w którą stronę zmierzamy. Zamknięty czy otwarty smartfon oczywiście bezproblemowo mieści się w typowe uchwyty samochodowe. Na tym zewnętrznym ekranie możemy sobie oczywiście też zainstalować ikony aplikacji, widgety i bezproblemowo używać tego smartfona bez konieczności otwierania obudowy. Ekran ma cztery cale, jest matrycą P O L E D, dzięki czemu oferuje dobrą jasność, dobre kolory i efektowny wygląd, a zakrywa go solidne szkło Gorilla Glass Ceramic. Jest spora szansa, że nie potłucze się przy pierwszym upadku. Jasność tego ekranu jest wystarczająca do wygodnego i komfortowego używania tego telefonu nawet w słoneczne dni. No i na szczęście tym razem Motorola nie dała mu lustrzanej powierzchni, dzięki czemu czytelność jest naprawdę bardzo dobra. A wewnętrzny ekran, tak jak już Wam powiedziałem, nie szokuje nas bardzo mocno widoczną fałdą. Czuć ją trochę pod palcem, ale nie jakoś tak strasznie, a na pewno zdecydowanie mniej niż w konkurencyjnych klapkach. Ten oto ekran ma przekątną aż siedem cali, wysoką rozdzielczość dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa na tysiąc dwieście dwadzieścia cztery piksele i adekwatnie wysoką częstotliwość odświeżania obrazu, aż do stu sześćdziesięciu pięciu herców. Jasność tego ekranu również jest wysoka, bo sięga czterech tysięcy pięciuset nitów. Mamy tu też wsparcie dla Dolby Vision i H D R dziesięć plus. No i oczywiście możecie liczyć na bardzo fajny poziom czerni i pięknie odwzorowane kolory, co dodatkowo też certyfikowała firma Pantone. Specjaliści właśnie od kolorów. Nie tylko zajęli się wyglądem obudowy, ale również jakością wyświetlacza, dzięki czemu cieszy on po prostu wzrok. Ekran pokrywa folia ochronna, która jest nałożona fabrycznie i której oczywiście nie należy samodzielnie usuwać. I tu niestety mały minusik, bo ta powierzchnia dosyć szybko i łatwo się brudzi, jest troszeczkę nieznośna w doczyszczeniu i niestety dość mocno odbija błyski padającego na ekran światła, co w słoneczne dni może troszeczkę przeszkadzać i powiem Wam szczerze, że na powietrzu to ja zdecydowanie wolałem korzystać z ekranu zewnętrznego. Ale i ten wewnętrzny naprawdę daje radę i ekrany należy ocenić oba bardzo wysoko. Dość wysoko ocenię również interfejs zastosowany w tym telefonie. Nakładka Hello U I to w zasadzie niemalże czysty Android, czyli to, co ja lubię, bo po prostu zawsze instaluję tylko te aplikacje, których naprawdę potrzebuję. Co prawda tutaj producent próbuje przemycić różne sugerowane apki, ale na szczęście robi to jeszcze Jeszcze w sposób stosunkowo mało nachalny. No i oczywiście jest tutaj to, co ja w Motorola uwielbiam, czyli gesty. Na przykład potrząśnięcie w celu włączenia latarki, czy obrócenie telefonem w celu włączenia aparatu fotograficznego. Drobne rzeczy, które naprawdę się przydają i ułatwiają życie. Sam interfejs, tak jak Wam powiedziałem, to niemalże czysty Android. Motorola dodała troszeczkę opcji personalizacyjnych, ale nie czujemy nadmiaru dodatków. Wszystko ma dobrze znany, prosty, przejrzysty układ. System dostanie trzy duże aktualizacje i będzie mieć czteroletnie wsparcie poprawkami zabezpieczeń. Jak na flagowy smartfon to moim zdaniem mogłoby być jednak trochę lepiej. Tak jak powiedziałem, zewnętrzny ekran też jest w pełni funkcjonalny. Przypisano mu osobną pozycję w ustawieniach interfejsu i zdecydowaną większość aplikacji możemy również uruchamiać także i na tym ekranie. Przewidziano, jak widzicie, Always on Display. Są też opcje wyświetlania zegara, kiedy telefon stoi na przykład w takiej pozycji. Możemy sobie z niego zrobić na przykład nocny zegarek przy łóżku. Mamy też oczywiście A I, czyli wszystko, co znamy z konkurencyjnych smartfonów, tyle że niestety funkcje związane z językami nie obsługują polskiego, zatem zapomnijcie o transkrypcji czy tłumaczeniach, bo niestety do dyspozycji mamy jak na razie tylko trzy języki. Angielski, hiszpański i portugalski. No tutaj też mogłoby być lepiej. Oczywiście są też funkcje związane z fotografią. Poza tym, co znamy, czyli usuwaniem niechcianych obiektów ze zdjęć, możemy sobie na przykład wygenerować własnego sympatycznego awatara. Motorola zdecydowała się w tym roku wyposażyć swą klapkę w topowe podzespoły, ale czy wyszło jej to na dobre? Hmm, no cóż, mamy tu Snapdragona osiem Elite, szesnaście giga pamięci operacyjnej D D R pięć X i pięćset dwanaście giga pamięci wewnętrznej U F S cztery zero. Szybki, mocny zestaw i telefon powinien być szybki, mocny, ale część obudowy, w której mieści się płyta główna, jest, jak widzicie, oczywiście mniejsza niż w typowym smartfonie. Co za tym idzie, system chłodzenia zapewne również w środku jest mniejszy. I to odczujemy. Odczujemy w postaci dosyć szybkiego i dosyć mocnego nagrzewania się tego smartfona i oczywiście odczujemy w throttlingu. Oczywiście pogracie w wymagające gierki, jak najbardziej, ale nie liczcie na to, że ten telefon w każdych okolicznościach i w każdym scenariuszu użytkowania zachowa przez cały czas swą pełną moc. Niestety moc procka jest dosyć szybko dławiona, aplikacje są dosyć agresywnie ubijane w tle, no bo telefon robi się ciepły. Nieraz wyświetlił mi się nawet komunikat o tym, że aplikacja została zamknięta, bo telefon jest nagrzany. Oczywiście w benchmarkach to widać i widać to bardzo wyraźnie. W zasadzie każdy stres test kończył się spadkiem wydajności z czasem, ale oczywiście wyniki w testach syntetycznych są bardzo wysokie, adekwatne do mocy procesora i szybkich pamięci. Mamy zatem tak Trochę lepiej, trochę gorzej w porównaniu z poprzednim modelem, który miał może procesor z nie najwyższej półki, ale przynajmniej nie grzał się tak jak ten. Ten robi się dobrze ciepły i jeżeli zapędzicie ten smartfon do intensywnego grania czy długotrwałego filmowania wysokiej rozdzielczości, to będziecie mieli bardzo ładny i stylowy grzejniczek do rąk. Zdecydowanie pozytywniej zaskoczył mnie natomiast akumulator. Ma całkiem sporą jak na klapkę pojemność, łącznie cztery tysiące siedemset miliamperogodzin i do tego całkiem szybkie sześćdziesięcioośmiowatowe ładowanie. Jest też maksymalnie trzydziestowatowa indukcja i pięciowatowe ładowanie zwrotne. I słuchajcie, ta bateria przy tych mocnych bebechach bez żadnego wysiłku, bez żadnego problemu i bez żadnych kompromisów utrzyma ten telefon przy życiu przez cały dzień. Przy bardziej zbalansowanym użytkowaniu dwa dni to jest żaden wyczyn dla tego akumulatora i osiągam go niespecjalnie nawet oszczędzając energię. Odświeżanie na maksa, always on display, plus normalne użytkowanie telefonu i dwa dni wytrzymuje. A ładuje się w około godzinę. Tu oczywiście dużo zależy od tego, jakiej ładowarki użyjecie, bo ładowarkę oczywiście musicie sobie zorganizować samodzielnie. Niemniej, jeżeli chodzi o baterię, jestem na tak. Na tak jestem również w dziedzinie komunikacji. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Dobra jakość połączeń, dobre brzmienie głośników, jest oczywiście stereo. Co prawda asymetryczne, ale głośniki oferują całkiem przyjemne brzmienie. Jeżeli chodzi o interfejsy komunikacyjne, wszystkie są na pokładzie i wszystkie działają jak należy. Jedyne, do czego się trzeba przyzwyczaić, to płacenie za pomocą N F C, bo antena jest tutaj w tej dolnej połówce, więc albo trzeba przykładać telefon zamknięty, albo jeżeli mamy otwarty, to przykładać go tą dolną połową bez wyświetlacza. Ale generalnie z interfejsów łączności i z jakości połączeń i dźwięku jestem również bardzo zadowolony. Dodam jeszcze, że telefon wspiera standard eSIM. Czas teraz opowiedzieć trochę o fotografii. W tym roku Motorola postawiła na trzy pięćdziesięciomegapikselowe aparaty, ale w odróżnieniu od poprzedniego modelu dodatkowy teleobiektyw zastąpiono tym razem obiektywem szerokokątnym. Jak te aparaty fotografują? Aparat główny cieszy optyczną stabilizacją obrazu i przyzwoitą przysłoną jeden osiem, a z kolei teleobiektyw pozwala objąć dosyć szeroki studwudziestostopniowy plan. Aparat do selfie po prostu jest i robi swoje, a wszystkie aparaty mają również certyfikację Pantone, czyli znowu specjalistów od kolorów. Jest też oczywiście wsparcie A I, no ale najważniejsze jest to, jakie zdjęcia robią te aparaty. A robią zdjęcia bardzo fajne. Dobra szczegółowość, bardzo fajnie odwzorowane kolory, troszeczkę podbity, ale w sympatyczny i dosyć naturalny sposób. Do tego dobry kontrast i mało szumów.
Ja jestem zadowolony zarówno z szerokiego kąta, jak i z aparatu głównego. To chyba najlepiej fotografująca klapka Motorola dotąd. Jedyne, na co mógłbym trochę ponarzekać, to delikatne zmiękczanie obrazu przez aparat szerokokątny i podobny efekt, kiedy skorzystamy z dwukrotnego przybliżenia matrycowego proponowanego na pulpicie aparatu. Kolejną rzeczą, na którą mogę troszeczkę ponarzekać, to to, że jednak jest różnica w odwzorowaniu kolorów pomiędzy aparatem głównym a szerokokątnym. Nie jest ona jakoś strasznie widoczna, ale jednak w pewnych detalach ją wyłowimy. Jeżeli chodzi o selfiaki, to również nie mam poważniejszych zastrzeżeń. Dodam jedynie, że selfiaki możemy również wykonywać aparatami zewnętrznymi, korzystając z zewnętrznego wyświetlacza. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie też o tym, że tym aparatem wygodnie robi się zdjęcia nocne, bowiem telefon postawiony w ten sposób może być swoim własnym statywem. Kolejną rzeczą, o której trzeba wspomnieć, to to, że aparat szerokokątny ma autofokus, dzięki czemu oferuje również zdjęcia makro i robi je zupełnie dobrze. I tak jak mamy dobre zdjęcia, tak samo również mamy dobre filmy z tego telefonu. Możemy nagrywać maksymalnie w osiem K, ale w cztery K mamy za to sześćdziesiąt klatek na sekundę, mamy też Dolby Vision. Do tego mamy całkiem fajny dźwięk, nie mamy natomiast możliwości przełączania się pomiędzy obiektywami bez przerywania zapisu. W trakcie filmowania mamy tylko cyfrowe przybliżanie, trochę szkoda. I teraz czas odpowiedzieć, czy warto kupić Motorola Razr sześćdziesiąt Ultra? Jeżeli szukacie klapki, zdecydowanie tak. Nie szukajcie dalej. To moim zdaniem najlepsza klapka, jaką w tym roku będziecie mogli kupić. Uwielbiam ten telefon. Jest dobry w zasadzie pod każdym względem. Minusem jest tylko trochę problematyczna wydajność, ale umówmy się, że bebechy, które są w środku, mają jej tyle w nadmiarze, że spokojnie każdemu wystarczy. Telefon ma świetne wyświetlacze, oba. Wspaniale wygląda, robi dobre zdjęcia i ma niezłą baterię, a do tego oferuje to, co smartfon powinien oferować. Nie widać tu daleko idących kompromisów związanych z konstrukcją telefonu. Widać natomiast to, co w klapce jest najistotniejsze. Ten telefon jest po prostu fajny, zgrabny, ładny, sympatyczny. Moim zdaniem klapkę kupuje się oczami i sercem, a nie rozumem. Zatem zapomnijcie o tych problemach z nagrzewaniem się i jeżeli chcecie mieć klapkę, to po prostu sobie ten telefon sprawdźcie. Niestety tanio nie będzie. pięć siedemset ten smartfonik kosztuje, to sporo. Ale pamiętajcie, płacicie tu nie tylko za mocne bebechy i dobre aparaty oraz świetne wyświetlacze, ale także za sam wygląd tego telefonu. A za ładne rzeczy oczywiście trzeba czasem zapłacić więcej, no trudno. I może powtórzę to, co mówiłem przed rokiem w recenzji poprzedniego modelu. Motorola po prostu potrafi w klapki i robi je najlepiej na rynku. To jest moje zdanie i tego się twardo będę trzymał, czekając już na przyszłoroczny model, który pewnie będzie jeszcze ciekawszy. A za obejrzenie dzisiejszego filmu bardzo Wam dziękuję. Zapraszam oczywiście do komentowania, do dawania łapek w górę, subowania i tak dalej. I oczywiście do oglądania kolejnych naszych filmików. Do zobaczenia, cześć!